Dzisiaj są bifteki, greckie bifteki. Robione są na grecki sposób. A co to jest? Zaraz Wam pokażę. Więc to są takie bifteki. Jest to mięso mielone, nadziewane, jak widzicie, serkiem. Mój mąż do tego zrobił bakłażany, tak one się nazywają. Tutaj to jest jeden, kartofelki mamy i tutaj jest taki sos można powiedzieć, z czosnkiem. Bardzo dużo czosnku, olej z oliwek. O. I to będziemy dzisiaj jedli. I polecam Wam te bifteki, dlatego że są bardzo smaczne. Są robione co prawda na grecki sposób, ale są naprawdę bardzo smaczne. Polecam. I zabieram się za jedzonko. Trzymajcie się ciepło, u mnie jest zimno. No i zobaczcie, tutaj dalej przekroiłam. Tutaj wygląda już inaczej, prawda? Jest więcej mięska, a mniej twarożku. No. Nawet przyzwoicie to wygląda i naprawdę są pyszne, polecam. Nie przesadzam. Jak spróbujecie, będziecie szukali. Są tylko na grecki sposób robione, ale są naprawdę pycha.